Jako dziecko słyszałem, jako dziecko widziałem i wiele nieporadności, kiedy już potem dorastałem. A w starożytnym świecie ktoś powiedział, już nie wiem czy Seneka, czy Quintilian, Wiedzieć nie znaczy czynić. I jeszcze ktoś powiedział, że długa droga przez teorię. A krótka przez przykład słyszeć, widzieć. Arystoteles mówi, że przyzwyczajenia stają się drugą naturą człowieka. Słyszałem, ale nie widziałem. Mając 27 lat, wchodzę w Gdańsku do sklepu muzycznego i patrzę, i łoczy się mi wybałuszyły, jak u starej żaby na plosie. Dotykam i kupuję za 70 zł to tak mniej więcej jedna dniówka. W nocnej zmianie jako student pracowałem sobie, dorabiałem, bo już byłem po wojsku, więc nie musiałem odrabiać studium wojskowego. A potem to spotkanie dziecka z tym 27-letnim człowiekiem. Który obserwował siebie przez dziecięcość, bo studiowałem psychologię i dorwałem. A krąg przyjaciół myślał, że brodzie odbiło, bo w piwnicach akademickich Chwytałem to prawie, całowałem i spotykałem się z tym Józikiem i z tym dorosłem. To jest opowieść o życiu. Wiosna to woskryścienia. Wiosna to poprzez Boże Narodzenie. Wiosna poprzez umęczenie i krzyż do zmartwychwstania. Jak sobie radzić z sobą samym. To jest cała opowieść. Często brałem narty z dzieciakami biegowe, bo byłem trenerem narciarstwa biegowego, bo znowu jako dziecko marzyłem o nartach, a nie mając tych nart, będąc człowiekiem już po studiach, pomyślałem sobie, możesz to zrobić. Jak skończysz Akademię Wychowania Fizycznego, Będziesz miał uprawnienia trenerskie, to będziesz miał cały magazynek do swojej dyspozycji. I tak się stało. Narty, dzieciaki, okaryna w kapsie, to znaczy w kieszeni, kapsa ze starowłoskiego, to znaczy coś głębokiego. I w połowie wzniesienia Gdybyś się ty groniczku, a kapkę zniżył, to byś moim nóżeczkom tela nie ubliżył. He, hej, he, hej, tela nie ubliżył. Dziecka, czemu nie śpiewocie? No panie nauczycielu, przecamy, są swuczani, nie nielza. <laughs> No to zamknij oczka i spróbuj se chynyć pięćdziesiąt roków do przodu. To znaczy wyobraź sobie za pięćdziesiąt lat tutaj. No właśnie, bo kiedy będziesz je miał, zniszczę, się, znisz się, groniczku, a spłą kapkę kumie, To by moje nóżeczki szły po tebie mnie. Hej, hej, szły po tebie dumnie. Przecież dusza się nie starzeje, każdy chodzi z tą swoją duszą wiosny, wieczności, a codzienność jest taka zwykła. Jak sobie radzisz człowieku?